Ale źle zagrała Henin, naprawdę, że dużo gorzej nie można było. Krótko i do forehandu. zero trzydzieści. O, właśnie ta piłka. No krótko może nie. Nie, to była poprzednia piłka.
Miała pecha tutaj przy tym uderzeniu. Troszeczkę mogła bardziej główką rakiety podejść pod piłkę, może by się udało. Vamos.
Właśnie.
No na Florydzie.
Na Florydzie wszyscy...
Język hiszpański.
Tak, oczywiście. Och, nie wiedziała, z której strony. Najpierw chciała forehand, potem backhand, w końcu wyszło to, co wyszło.
No takie zawodniczki to chyba najlepszy serwis na ciało. To wiadomo, że mają problem z szybką reakcją, bo to ciało duże takie, no to ciężko przestawić w bardzo, w bardzo szybkim tempie.
No, oprócz Djokovicza. Ten się przestawia bez problemu, chociaż mamy dziewięćdziesiąt coś tam.
Ale to mężczyzna i taki utalentowany.
Na linię serwis nie sprawdza, ma trzy sprawdzenia jeszcze w zapasie. Zobaczyła ślad. Po trzydzieści. Ta nawierzchnia jednak w dość dużym stopniu ułatwia życie zawodnikom, bo zostaje, zostaje ślad. Widać ślad w pierwszym momencie i to dość wyraźny podobno. W związku z tym nie trzeba się, nie, można się nie wygłupić, nie poprosić o, o sprawdzenie, kiedy jest ewidentnie aut albo w korcie piłka.
O nie, to z góry widać, co będzie zagrane.
I ale pytanie jest, dlaczego wszystkie piłki były na środek? No bo to jest już niemożliwe. No ja...
No nie, nie, Szarapowa. A, u, od Henin.
U, u Henin.
Tak.
Henin wszystkie piłki zagrała na środek, które mogła.
Nerwy, proszę pani, nerwy, bo jest break point, który jest jednocześnie piłką setową. Tak, Szarapowa zagrała ten cross backhandowy i to właściwie jej otworzyło całą sytuację. Potem nie wiadomo czemu zagrała skrót, moim zdaniem bez sensu, no ale okazało się, że, że jednak na tyle dobrze, aby Henin mogła tylko podnieść piłkę. Piłka setowa. Pierwsza. Jej. Tak ponad metr. No nie. Równowaga. Widać, że obie panie w równym stopniu się denerwują. Dostała w prezencie drugi serwis Szarapowa, dostała wygodnie na backhand. Tych backhandów kończących albo dających od razu mocną przewagę w punkcie zagrała niezliczoną liczbę, a tutaj wtedy, kiedy trzeba, kiedy jest to arcyważne, ale równo. I ramą. Przewaga Henin. Pierwsza szansa na wyrównanie sytuacji w pierwszym secie.
No, ciekawe zjawisko. Tak dobrze poprzednią wymianę zagrać i potem od razu odpuścić dwie piłki. Oczywiście serwis sto sześćdziesiąt osiem kilometrów, no jest szybki, no ale kiedy jest na rakietę, no to nie powinno się spóźniać takiego uderzenia.
Tak, i patrz, tak, idzie do siatki, ale za linią serwisową. Jedną.
<laughs> Tam się najbezpieczniej czuje, tak.
Bezpiecznie czuje, tak, żeby potem wyciągać rękę do przodu i, i, i wrzucić w siatkę. No jest właśnie ten strach przed zagraniem woleja. Dwa razy poszła do woleja, tutaj dwa razy zepsuła. Może nawet trzy, bo jeszcze był taki half volley z forehandu na samym początku.
No ale dobrze tutaj znowu poruszała się tymi małymi kroczkami.
Ona ma więcej chęci ryzykowania jednak niż Henin w tych najważniejszych momentach.
I to jej jak na razie daje przewagę. I szczęścia też troszkę.
Nisko na nogach pracowała bardzo tutaj nad tym, nad, nad tymi punktami. Dwa, wydaje mi się, takie przypadkowe uderzenia, bo i ten return, i ta następna piłka.
I następne, tak, oba linie. Albo tuż koło linii. No więc pięćdziesiąt dziewięć minut. Carlos, co się dzieje? pięćdziesiąt dziewięć minut od rozpoczęcia spotkania i jest druga piłka setowa dla Rosjanki Marii Szarapowej. Nieczysto. Enę, jak za najlepszych czasów. Luźno, spokojnie, no w takim momencie w końcu złapała luz.
Wydaje mi się, że troszeczkę zdenerwowała. No ale Szarapowa też parę piłek takich z półwoleja odbiła. Zupełnie nie wiadomo, jak to się stało, że nastawiła tą rakietę w ogóle.
Bardzo szczęśliwie. Potem obrona. Powinna właściwie o dwie piłki wcześniej spasować, a udało się jeszcze coś odbić. No więc kolejna równowaga. Czwarta już. Chyba na linię było. Sprawdzaj, dziewczyno. Nie sprawdza. Carlos nie powiedział. Może nie widział. Wydaje mi się, że jednak piłka była dobra. No, też bardzo bliska piłka.
No teraz chyba zaryzykuje.
Sprawdza. Tak. No i ma rację, bo, bo tak?
Ale wydaje mi się, że był out.
Ja mam wrażenie, że mógł być, mógł być kort jednak. No więc też mamy zdania podzielone. <laughs> Uuu, masz lepsze oko.
Z Lechem też prowadzę dwa jeden, także <laughs> tak.
Tak? Nie, nie. Ja się z zawodowcami nie ścigam. I to był ostatni sprawdzian zadysponowany przez Justine Henin. Carlos aż zdziwiony zrobił zdziwioną minę, bo jemu się też wydawało, że warto sprawdzić. Kolejna piłka, trzecia już setowa. Tak, to był out, tutaj nie ma co, no. A co fachowcy mówią, był?
Tak.
Dobrze.
<laughs>
Cały czas środek. Ależ, no tak. No.
Ale to jest kara za te pierwsze backhandy, bo wydaje mi się, że pchała, w ogóle bała się uderzyć z tego backhandu. Takie podniesione piłki jakieś dziwne. No i zmarnowany następny breakpoint. Ale mistrzostw świata chyba na sto metrów by nie wygrała Szarapowa.
Tak, start, <laughs> start ma wyjątkowo wolny i pokracznie w ogóle tak startuje do piłki, porównując ją z Henin, która zbiera się dosłownie jak stumetrowiec, jak sprinter do, do takich piłek, to Szarapowa jest bliższa Davenport jednak. Ale tak czy inaczej dużo szybsza. Dojdzie. Ależ ona jest szybka.
Ale zadrżała Szarapowej ręka w pewnym momencie, jak miała już tego półwoleja grać. Ja widziałam tam śmierć w oczach w pewnym momencie.
Tak. Chociaż stała tyłem. <laughs> Ale wyczuwało się. No więc jest czwarta piłka setowa, tak.
Niepewny ten półwolej, ale dobrze się wymiana dla niej skończyła, ale brawa dla niej, bo zaryzykowała. Znowu stwierdziła, że no, poprzednią wymianę grała źle, bo gra za lekko, pasywnie. No a trzeba grać swoją grę, nawet w tych najważniejszych momentach.
Czwarta piłka setowa. Lekki, lekkie przerażenie w oczach Henin. Gem set. Ależ zagrała cross backhandowy. No, z tak wyciągniętej pozycji to naprawdę jest mistrzostwo świata. Tak więc, proszę Państwa, po sześćdziesięciu dwóch minutach sześć do czterech prowadzi w pierwszym secie Szarapowa.